A or C U up, dokładnie. Nie działa jest. Wiesz, czemu ja się tu tak nagle zacząłem tepać?
No czemu?
Bo to strasznie ludzie słabe grają. I padł.
Kto padł?
Jezu, jak łatwo tu jest. Ja pierdzielę. Dobra, sakiewka. No i co tu mamy? Gówno na równo. Koksy się przydadzą. Dzianek nie. Coś jeszcze. O, pereł. Dużo ma. Kostki.
Siema, siema widzowie.
A. Dobra, kosz.
Siema. 10 kluczy startowych mam.
Z kim gadać?
Z nikim. Live'a prowadzę.
Mhm. No nikogo nie ma chyba jeszcze, nie?
O chłopie, ja mam kilka staków startowych kluczy.
Aha. Coś na live jest?
Nie wiem, jedna osoba jest i to chyba ja.
Zobaczę. No. Łapka w góry. O kurde, słychać mnie.
No co? Wycisz się. Siema, siema widzowie. Mamy już dwóch widzów na live'ie. No dobrze, że jesteś na live'ie. No to sobie poczekaj do rozdawania nagród.
No, to chyba do typa.
No to jak chcesz.
I aha. Się mnie telekomu.
No siema, siema.
Siema, siema panowie. Witam wszystkich. Siema. Za 7 minut mamy rozdawanie kluczy. Rozdawanie tam. Łapki w górę. Takie itemy. Dobrze. Dobrze, że bijesz za chwilę. Witam wszystkie 5 osób na live'ie. Za 6 minut rozdajemy itemy. I ty?
No to ma.
Klucze startowe mogę rozdawać i o takie o i lodowe sety. Za pierwsze losowanie do tego, do pierwsze losowanie będzie taki full secik.
Co jest?
Komórka.
Kurna. Ej, padłem.
Padłeś? Nie miałeś łaskawieńca?
Nie no, miałem, ale 400 tysięcy wyzbiło.
Co tam jakieś 400 tysięcy?
Co to 400 tysięcy na świat?
No to dobrze, że masz lodowy miecz. 51. Ja mam taki, wiosenny. Za 5 minut będzie losowanie o itemy. Co możesz? Marek Starowska, co mogę? Co możesz? No to za chwilę się okaże, kto wygra. Zapraszam. Co możesz, Marek? Tyle mi powiedz. I ty, no to możesz wygrać itemy. Nie rozdaję takich, nie rozdaję itemów. A no dobra, no to jak chcesz, to się tepnij, mogę ci coś dać. To się tepnij. Random podłaką to nazwa.
Ej, kupuję miecz.
Jaki?
No ten, dzieciaka jakaś. Dobra, jednak nie.
I spawna, Marek.
Ale ja do takiego trapa się taką chłopie. Co to było kurwa?
Nie ma za co. Ej, masz... O, to dobrą mam sakwę. Bloksery ty, mogę ci dać itemy. Mogę ci dać klucze. Jak chcesz, to się tepnij. Ja ci coś mogę zapodać. Tepnij się, jak chcesz. To mam ci coś dać. Bloksery ty. Za 3 minuty rozdawanie itemów. Rozdawanie kluczy. Losowanie będzie. Za pierwsze losowanie będzie full taki secik. Amora. Który to jesteś ty? Olive 5 czy jaki?
Dobra, tepam znowu.
Jakiś random mnie na RTP bije.
Mhm.
Co? Aha, ja spamię. No kurwa, jaka pizza.
Jest, tepam mnie. W końcu.
Ej, pierdolę mi się. Tu live'a prowadzę. No, to fajnie by było. Jakbyś wygrał. Fajnie by było, jakbyś wygrał, ale też każdy ma jakąś tam szansę. Nie, że tylko ty.
No siema. Jesteś na live'ie? Pokiwaj główką. Co to? No to ja nie potrzebuję. Masz. I czekaj, dam ci coś. Masz tutaj zajączka i klucze. No za... O, dobra, losowanie. Piszcie swoje, wszyscy, którzy są na live, piszą swoje niki na czacie. Piszcie swoje niki na czacie. Wszystkie osoby, które są na live, piszą swoje niki na czacie. Piszcie swoje niki na czacie. Tak, to mój nick. Piszcie swoje niki. Wszyscy piszą swoje niki. Piszcie swoje niki. Macie jeszcze 2 minuty. Piszcie niki. Na czacie tutaj, na live'ie. Na live'ie piszcie swoje niki. Siema. Piszcie swoje niki. Robimy losowanie. Dobrze, poczekam. Piszcie swoje niki. Ktoś na pewno możesz napisać. Nick swój.
No dobra. Siema. Piszcie swoje niki. Piszcie swoje niki na czacie. Dobra, już ciebie ktoś na pewno wpisałem. Piszcie swoje niki. Dobrze. Bloxery, ty możesz napisać swój nick. To masz tam jakąś szansę na dostanie seta. Oliw? Nie pamiętam Oliwa. Piszcie swoje niki na czacie. Piszcie niki, bo za chwilę będzie losowanie. Jeszcze daję wam ostatnią minutę. I losowanie. No dobra. Losowanie. Marek, wygrałeś seta. Marek, wygrałeś seta. Brawo. Co można zgarnąć? Tutaj za pierwsze losowanie było taki full secik. Później będzie taki set z mieczem lodowym, a później same kluczyki. Ja idę na RTP i się do mnie tepnij, Marek. Tepnij się, Marek, do mnie, jak możesz. Marek, tepnij się do mnie, jak możesz. Marek, tepa się. Dobra, tepnij się.
Dobra, jestem.
Dobra.
Chwila. No dobra.
Ja właśnie losowanie zrobiłem na live. No dobra, Marek, możesz iść na spawna.
Kto wygrał?
Marek.
To git.
Zapraszam. Za 4 minuty kolejne widzowie losowanie będzie. Zapraszam was wszystkich bardzo. Nie, kolejne losowanie jest o 19:20. Tak, tak, szybko. Szybko są te losowania. To możesz wygrywać w kółko, chłopie. Nie, że tylko raz możesz wygrać. Wiele razy możesz wygrać. No, słucham. Coś na pewno. Jakie pytanie masz? No, jakie masz pytanie? Coś na pewno. No, co tam? Co tam? Dobrze. Mogę ci dać później. Co? I nie zabieram za bardzo sojuszy.
Ile oni tych parów mają?
Dobra. Dobrze, dobrze. Jak bijesz na sanda, to za chwilę ci mogę dać. Itemy. Ale będzie to są boty. Z zwykłymi koronami i z lodowymi.
Tepam się do ludzi i od razu uciekają, no jaki to ma sens.
Nie wiem.
O, X, dobra.
Za chwilę zrobię wam losowanie. Przełóżmy je tak za 5 minut. Dobrze. Dobrze? Albo dobra, idę już na spawna.
O kurde, typ od razu tepnął. Coś niedobrze.
Dobra. Piszcie swoje niki na czacie. Robimy kolejne losowanie. Piszcie swoje niki. Piszcie swoje niki na czacie, robimy losowanie. Macie czas do 19:24. Piszcie swoje niki. Piszcie swoje niki na czacie. Ktoś na pewno już jesteś dodany. Zapraszam. Bloxery, ty możesz też wziąć w tym udział. Tylko napisz swój nick Minecrafta.
Ja nie mogę, kolejny.